Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale YouTube. Jest to taki pierwszy nietypowy filmik, ponieważ postanowiłem, że będę nagrywał na moim kanale również filmiki niezwiązane z zarabianiem w sieci, a także takie przydatne lub przedstawiające różne produkty, tak jak ten Ezzygroom. Będę testował szczotkę do czesania dla psów. Zobaczymy, jak się spisuje. Podobno są same pozytywne opinie, bardzo dobrze wyczesuje, więc zobaczymy, jak sobie ta szczotka radzi. Benio mi nie daje tutaj spokoju, także mój pupil jest troszeczkę energiczny, no ale dobra, postaramy się przetestować i zobaczymy, jak wyczesuje ta szczotka. Chodź, Beniu, spokój, spokój. Muszę sobie tak tutaj ciebie wziąć. Wczoraj był czesany zwykłą szczotką, ale jak widzicie, coś tutaj powoli zaczyna wychodzić. Tylko chodź, Beniu, chodź. Nic ci się nie dzieje, tak? Także widzę, że zaczyna wychodzić. Całkiem dobrze wyczesuje. Więc faktycznie jest tak, jak w opiniach oglądałem wcześniej na YouTube. Bardzo dużo tej sierści wychodzi. Także widzę, że zakup udany. No Beniu, spokojnie. Beniu troszeczkę nie daje mi spokoju, tak to by łatwiej to szło. Ale tak naprawdę wystarczy tylko kilka ruchów i widzimy, jak pięknie wychodzi ta sierść. Benek, nie gryziemy. Co to ma być? Pokaż, jak jesteś grzeczny. No. <laughs> Nie jemy tego, Benek. Widzicie, on to wszystko wcina. Wszystko, co mu po prostu trafi do gęby. O, teraz fajnie. O, masakra, ile będzie z ciebie wychodzi tego. Sami zobaczcie. Całkiem sporo. A to tak naprawdę kilka ruchów. Jeszcze całego go nie wyczesałem. Pewnie jeszcze dużo z niego wyjdzie.
Ale dobra, nie będę was zajmował. Jeżeli chodzi o szczotkę, uważam, że superowo się spisuje. Ze starej, zwykłej szczotki aż tyle nie wychodziło. Tak naprawdę jest jeszcze niewyczesany w pełni, a wczoraj i tak był czesany, więc no bardzo dużo wyszło. No i oczywiście polecam. Szczotka nazywa się Ezzygroom. Możecie ją zamówić bezpośrednio u producenta, także warto. Szczotka kosztuje 29 zł, także stosunkowo niedroga. Przesyłka w ciągu kilku dni i macie ją u siebie. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie. Zapraszam do subskrypcji kanału i oczywiście do oglądania na bieżąco. Trzymajcie się, do usłyszenia.
A ty coś powiesz?
Dawaj ją.
Dawaj szczotę.